Książka Święty Paweł na rozdrożach synagogi i kościoła to jest owoc nie tylko dociekań życia, biografii, dokonań świętego Pawła Apostoła, ale także głębokiej refleksji, refleksji, która trwała latami. Refleksji, która stara się przybliżyć początki rozejścia się dróg synagogi i kościoła apostolskiego, specyfikę judaizmu rabinicznego, który trwa do dzisiaj, i specyfikę chrześcijaństwa, które też oczywiście trwa i w które my jesteśmy wszczepieni. Książka ukazuje okoliczności tego podziału, tego rozejścia się dróg synagogi i kościoła. Okazuje przyczyny, ukazuje również rezultaty, skutki tego, co się wtedy wydarzyło. Ukazuje napięcia i konflikty, a także możliwości zbliżenia. Ukazuje głębię i specyfikę wiary chrześcijańskiej i wyjaśnia, stara się to czynić oczami świętego Pawła i poprzez pryzmat jego listów, na czym polega różnica między judaizmem rabinicznym a chrześcijaństwem. Jedna i druga religia są zakorzenione w religii biblijnego Izraela, ale jedna i druga religia rozeszły się ze sobą na tle osoby i dzieła Jezusa Chrystusa. Pytanie więc o świętego Pawła to jest zarazem pytanie, kim jest Jezus Chrystus zarówno wtedy, jak i dzisiaj.